O! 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 Dostałem vaka! <laughs> Good job, my friend. <laughs> A kurwa. <laughs> Stało się, co miało się stać, czyli dostałem Overwatch bana za skin changera. Oczywiście byłem tego świadomy, że dostanę, ale grałem sobie dość długo. Tak 50 dni grałem, więc myślę, że długo to trwało, długo to trwało. Zdążyłem wbić lema. No myślałem, że do globala dojdę, ale gdzieś się zasiedziałem w tym lemie, po prostu nie potrafiłem wyjść. No i niestety, dostałem tego bana, tak jak mówię, potwierdzam info, jest za skin changera Overwatch ban, w sumie nie wiem do końca, ja ino dostałem Overwatch bana, nie wiem, jak inni podostawali, ale dostałem Overwatch bana. Najśmieszniejsze jest to, że na streamie mówili praktycznie co druga osoba wchodziła, dostałem Rudy Overwatch bana za skin changera, dostałem Overwatch bana, Rudy, co to się stanęło, a ty jeszcze nie dostałeś? No i gram sobie właśnie na Inferno <laughs> i dostałem bana. No trudno, tak mówię, potwierdzam info, że za skin changera jest ten ban, więc używacie na własną odpowiedzialność, jak chcecie grać ze skinami, to w sumie wiecie, CS to darmowa gierka teraz, więc sobie możecie używać. Choć w sumie nie wiem, jak to jest z innymi skin changerami, bo pewnie każdy z was może używać innego skin changera, innego injektora, więc to może trochę potrwać. Jedni grają rok, niektórzy 2 lata na skin changerze, inni dostają. No nie wiem, od czego to zależy tak naprawdę, nie wiem. Po prostu Valve sprawdziło mi pliki i dostałem bana i tyle w temacie, więc w sumie dużo też nie chcę gadać, tak? Profil, nie wiem, jak nie zapomnę, to dodam do opisu, tam vac jest i tyle. I pamiętajcie, mordy, żeby zostawić pod tym materiałem łapkę w górę, albo nie wiem, udostępnić znajomemu, żeby mu uświadomić, że może dostać vaka za niego, znaczy raczej Overwatch bana. I tyle w sumie miałem wam do przekazania. Jeszcze tam wbijajcie na mojego Instagrama, Rudson, wszystko znajdziecie w opisie. I tak samo mam nową grupę na Facebooku, czyli fanpage'a mam nowego, ponieważ mi się teraz łączy z Instagramem, tego starego nie mogłem połączyć. Więc jak coś, to też wbijajcie na nowego fanpage'a. I tyle w sumie. Tak jak mówię, potwierdzone info jest, Overwatch ban bądź tam ban za skin changera, już go nie będę używał. Teraz będziemy aktualnie grali sobie matchmakingi z widzami. Chyba że mi się udało zbierać szybko na komputer, to myślę, że Faceity sobie pociśniemy. I ogólnie też będę Fifkę nagrywał, więc FIFA będzie grana też na streamie, w czwartek bodajże nagrody będę odbierał, więc też sobie będziemy grali. I tyle w sumie z mojej strony, tam mordy, tak jak mówię, zostawiać łapki w górę, żeby to trafiło, taki większy zasięg miał, wiecie, o co chodzi, nie? Dużo wyświetleń, mamonka musi się zgadzać. <laughs> I tyle, więc mordy, trzymajcie się, na razie, żółwik dla was. I tyle, więc nie grajcie na skin changerze, bo będzie ban, więc elo.